Witajcie kochani! Tu zaraz Bartuś przyjdzie. Widzicie jezioreczko?
Witajcie.
Słuchajcie, jesteśmy nad jeziorem praktycznie, który ma długość...
Polski. <laughs> pięćset kilometrów.
Tak.
Znaczy się, <clears throat> on oczywiście się zwęża, czasami długości, tak, tak.
Nie, pięćset ma długość, a szerokość ma różną.
No różną. Tutaj akurat w najszerszym miejscu ma pięćdziesiąt kilometrów.
Tak, a w najwęższych cztery.
Tak, a najwęższych cztery. Ale wyobraźcie sobie jezioro, które biegnie przez całą Polskę. No tu w Kazachstanie takie są.
I trafiliśmy tu oczywiście przez to przysłowiowy przypadek, bo mieliśmy jechać inną drogą. E, okazało się, że tam jest strefa przygraniczna, nie chcieliśmy ryzykować i wylądowaliśmy nad tym jeziorkiem w kurorcie. Wynajęliśmy sobie taką biesiedkę, może później Bartek weźmie i pokaże tą naszą biesietunię. I będziemy w niej również spać, w tej biesietuni. Za trzydzieści złotych na cały dzień tą biesietunię nad brzegiem żeśmy sobie wynajęli.
Jest trzy i pół metra od brzegu wody.
No chodzi przede wszystkim w tej biesiedce chodzi o to, że ma dach, ma boczne e, ścianki z materiału, po prostu słońce nie świeciło. I tak sobie dzisiaj spędziliśmy dzień, a e, właśnie ciesząc się tym jeziorkiem, ciesząc się e, tym wszystkim, co tutaj jest. A wczoraj e, spędziliśmy dzień w miasteczku e, Tal, hmm, zawsze zapominam nazwy, bo ma dziwną. I praktycznie też pół dnia chodziliśmy po bazarze, cieszyliśmy się takim innym Kazachstanem, bo miasto miało sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców, a mieszka w nim siedemdziesiąt nacji różnych. I widać było takie, my byliśmy tam ze swoją posturą osobami bardzo normalnymi, gdyż wiele osób miało drobniejszą posturę i było chudszych od nas.
Jest tu już widoczne są wpływy chińskie.
Chińskie.
I naprawdę ci mężczyźni czy chłopcy mają posturę takich, takich chłop, chłoptasi.
Chłopców.
No, ale nikogo to nie dziwi, że, że ja też tak se idę i Brygidka se idzie i my tam <laughs> naprawdę pasowaliśmy.
Tak, byliśmy po prostu, wtopiliśmy się w tłum. Zresztą w ogóle tutaj w Kazachstanie jest tak, że e, oni starają się być bardzo, co mówiłam kiedyś, cywilizowani, ale też również starają się szanować różne nacje. Tutaj było jednak za, e, w czasach stalinowskich zesłanych bardzo dużo ludzi i do dzisiaj żyje tu dużo różnych ludzi i starają się, żeby żadna nacja, żadna religia w jakiś sposób nie dominowała, żeby każdy mógł znaleźć tutaj swoje miejsce i mimo, że nieraz się napieprzamy z jedzenia, to nigdy nie spotykaliśmy się z tym, że mamy coś jeść. Nikt nam nigdy nic nie wciskał, co chyba w żadnym kraju nigdy czegoś takiego nie było. Jest bardzo duża tolerancja.
No i słuchajcie, po raz pierwszy w Kazachstanie znaleźliśmy danie dla siebie. Oczywiście ono tutaj jest mięsne, ale generalnie panie są na tyle otwarte, że go przyrządzają nam w formie bez mięsa. Chodzi tutaj o laman, tak?
Lag, lagman, lagman jest to makaron, zazwyczaj robiony ręcznie i tutaj panie mają różne swoje receptury tajne.
Lagman, lagman.
I do tego są warzywa e, smażone.
Z patelni.
Z patelni tam jest cukinia, e, papryka, cebula, fasola.
Papryka.
W zależności co kto ma, to daje. No i oczywiście również tutaj później mięso jest tutaj główną podstawą tego. Natomiast zrobiły nam to trzy panie. No na targu w Ałmacie to był... A reszta to, a reszta to już była chciwość, bo jednak tych warzyw jest niewiele w tym wszystkim.
Majstersztyk, tak. W tym wszystkim jeszcze jest sos. Bardzo dobrze dobrany sos, nie wiemy jaki, <laughs> ale wszystko się komponuje, także naprawdę włoskie wynalazki, te makarony, pasty i tak dalej, mogliby przyjechać się czegoś tutaj nauczyć.
Tak, tak, a jeżeli chodzi o makaron, o, o, o to właśnie, makaron nie tylko pochodzi z Włoch, ale również właśnie z Kazachstanu, czy może z Chin. Nie wiemy do końca skąd.
No i słuchajcie, inny świat. Eee, tutaj jest czysto. Żadnych śmieci. Ten sam kraj.
Je,
No ja wiem, kraj ma trzy tysiące kilometrów.
jest dziewiątym krajem świata.
Na innych plażach to trzeba było odsunąć od siebie te śmieci albo pozbierać i wyrzucić do kontenera, żeby mieć przestrzeń bez śmieci.
Tu jest czysto, ale plaż, plaża jest płatna. Znaczy płatna, w sensie są biesiedki, za parking się płaci, to do kogoś po prostu należy. I ktoś o to dba, ja tak uważam. Jest czysto, ludzie, chodzenie w stroju kąpielowym też nikogo tu nie dziwi, a tam na stepie bardziej dziwiło. Zresztą jadąc tutaj do tego kurorciku, jechaliśmy też przez piękny step, step praktycznie przechodzący w pustynię. Droga też była magiczna. Super, że przez ten kraj zrobili drogi, bo gdyby nie było tych dróg, to zapuszczać się w te tereny to naprawdę byłoby niezbyt bezpiecznie, że to tak powiem, w tym upale.
No bo upał nam towarzyszy nadal, nadal dokładnie.
Jest koło czterdziestu.
No już troszeczkę lepiej znoszę ten upał, ale jednak Jednak jest to obciążające dla ciała i, i to nie ma co tutaj gdybać. To jest któryś kolejny dzień z rzędu.
No ja, ja jestem zachwycona swoim znoszeniem upału. Widzę, że po prostu w pewnym momencie powiedziałam, dobrze, niech się dzieje, co się dzieje i odpuszczam to napięcie. I jak zawsze ja byłam tą marudzącą, to teraz, ale piję dużo herbaty.
To teraz brakuje marudzącej, <laughs> bo ja nie marudzę, ale jednak widzę to.
No jasne, jak to nie marudzę?
<laughs> No nie marudzę, no widzę to po prostu, w jakim jestem stanie, że wieczorkiem jak zwykle robiłem tam jakieś wpisy, coś tam, w każdym bądź razie obrabiałem se zdjęcia albo pisałem jakieś wpisy, no to niestety idę spać. Jestem zmęczony.
A przez dzień marudzi, tylko chyba nie wie o tym, że marudzi. Udaje, że nie marudzi. Kochani, i, i tyle, co dzisiaj Wam powiemy. Będziemy spać, to jutro może znowu coś nagramy, może jeszcze z rana. Tutaj ludzie się tak fajnie kąpią. Może Bartek weź aparat i pokaż tę biesiedkę i to wszystko. I pływają sobie w tym jeziorku. To jeziorko jest lekko słone. W ogóle to jezioro e, Bałchasz e, jest w połowie jeziorem słonym, w połowie jeziorem słodkim. No tak wygląda kurort. No Kazachstan, jakby ktoś nie wiedział, jest osiem razy większy od Polski, a ma mniej więcej połowę mniej mieszkańców, więc patrząc na to jest szesnaście razy mniejsza gęstość zaludnienia niż w Polsce. Więc jest troszeczkę inny, inny świat. Tutaj już nam się zachód słońca robi. Są tutaj modne e, koła ratunkowe, nie dlatego, że tu jest tak jakoś bardzo głęboko, ale można się na tym wygodnie położyć. Woda ma w granicach dwudziestu pięciu stopni, więc jest taka przyjemnie chłodna. Naprawdę czadni. Myśleliśmy, że w Kazachstanie takie są cuda. Wszyscy nas straszyli stepem, a my odkrywamy wodę już w sumie drugi raz. Kochani, wszystkiego dobrego, pa pa!
Pa, pa.